Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na mapce Zielonka Młody na gospodarstwie. To w dzisiejszym odcinku robimy, a ja w dzisiejszym odcinku tutaj uzupełniam sobie cukrownię. Uzupełniam sobie cukrownię. Elegancko tutaj tartak zaraz uzupełnimy, więc uzupełniamy wszystko to, co mamy tu pod dostatkiem, żeby cały czas mi produkowało. Więc wiecie, wszyściutko trzeba, było wysypane tutaj. Więc jedziemy i zasuwamy po prostu, tak? Uzupełniamy. Zaraz tartak też powrzucam te gałęzie, co mamy. No i chyba tartak będzie na tą chwilę przygotowany do rozbiórki, chyba mi się tak zdaje, więc nie wiem właśnie na razie. Na razie chyba desek beli naprodukuję w razie W, żeby było. Ile jeszcze tego buraczku musimy wsypać? Dobra, moim zdaniem to już okej jest. Tutaj widzę, że mi wyprodukowało kolejne materiały. To zgarniemy tutaj. To chyba zaraz bele też powinny wyskoczyć, więc bele jeszcze. Dobra, dorzucimy tych tutaj gałęziaków, co tu mamy. Ile tutaj mamy? Ło, możemy spokojnie wrzucić chyba to wszystko, posprzątać. Uzupełnimy, to są takie gałęziaki poprzywożone z tego. Tutaj gałęziaków to wartości dużej nie mają. Więc takie, takie właśnie prace codzienne. Ile mi się uzupełniło dopiero? Ło! To ja to wszystko powrzucam i będzie jeszcze za mało na ten tartak, ale no więcej drzew na razie nie mam. Może aczkolwiek się pojawią kolejne drzewa, ale tam zobaczymy. Bo chyba będę chciał zrobić... O, ten trochę taki większy, to trochę może więcej da. Co ja będę chciał zrobić? No chyba jakie owieczki wypróbować, wystartować, albo kozy. Kozy jeszcze nie, nie, nie ten, nie uczestniczyłem. Muszę zobaczyć, jaka jest zagroda dla kózek. Może i kozami się zajmiemy też. Taka spora kłoda. Ile? Łomatko, to może naładować. Ja to wszystko pochowam tutaj, widzę. I, i tylko tyle. I nic więcej tutaj nie będzie z tego, ale trzeba posprzątać. Dobra. Trzeba elegancko posprzątać. O. Mamy kwiecień, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, przewinę na kwiecień, bo mówię co, tutaj już puściłem ciągnik, żeby mi to pouprawiał. Jak mówię, to słabo tak wygląda to wapno, mówię, niech pouprawia.
Tak dziwnie, bo to wapno się tak jakby... Dobra, nie wnikam w szczegóły. Roztopiło w końcu. Zaraz musimy zobaczyć, jak tam trawa też jest. Czy już trawa też jest gotowa do zbioru, czy nie. Chyba raczej już powinna być gotowa, bo to już widzę wyrośnięte jest. Tam będzie trzeba zaraz pracownika podesłać, żeby pracownik ogarniał. A mi będzie ten mały ciągnik potrzebny do kosiarki. Dużo jeszcze? O matko, jeszcze tyle. Jeszcze tutaj, dobra, coś sprzątniemy, żeby tutaj czasami pracownik nie zgarnął tego. Dobra, resztę to się później dorzucę. A jak widzicie, tu złang, polana się tylko zrobiła, tu wszystko powyczyszczane, pni też powyczyszczane, tu pracownik sobie ogarnia to wapno. Co zostało, budowa stoi, tak jak wspominałem, że będzie stała. Dobra. Dobra, z turem nie będziemy go odpinać specjalnie. Jedziemy sobie po ten, po kosiarkę, a paliwa najpierw może zatankujemy troszkę. No tankuj, bo widać, że już tu paliwa powoli się kończy. No, obciążnik będę musiał odczepić, żeby kosiarkę podczepić. O, tu się jakieś warzywka pojawiły, widzę. Coś tu cały czas się dzieje, widzę, pracuje w tle. Dobra. Tutaj, pamiętajcie, tutaj odkładam o, ten odważniczek, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie jest. Dobra. A kosiarka gdzie będzie? Kosiarka jest tutaj, więc będziemy się ją najpierw tak wyciarchać, bo widzę, że tak zastawiłem sobie, że jej nie, ma, nie, nawet nie wjadę. Dobra, tutaj. Tak trochę nie, nie nierealnie, ale no inaczej tam nie, nie wejdę, nie wyciągnę jej chwilowo. Dobra, jedziemy na naszą łączkę. Pojedziemy. Dobra, na skróty pojedziemy tu na tą drogę. Nic się przecież nie stanie, nie, nie popsujemy od razu pola. Zaraz zobaczę, czy są nawozy już w stu procentach, czy jeszcze muszę nawozy dać tutaj na pszenicę moją.
Jak ta trawa, to siano trzeba się gromadzić na pewno. Gotowa do zbioru, więc ile będzie, tyle będzie. Pracowniku, czyń swoje honory. Czyń swoje honory. Tutaj potrzebujemy coś nawozić. Mamy sto procent nawiezienia. A tutaj na tym małym polu mamy też sto procent nawiezienia. Zaraz zobaczymy, jak buraczki nam wykiełkowały, czy nie wykiełkowały. Tu możemy nawóz dać. Albo i nie musimy. W połowie jest nadane, dobra. A tu jak będzie wyglądało? O, na pewno zachwaszczenie jest. Będzie trzeba oprysk na chwasty zrobić i nawieść. No. To tak zrobimy, ale na, na tą chwilę zaczniemy siać. Siać te, te tutaj kukurydzę, to co mówiłem, że w poprzednim odcinku. Będę tutaj działał w następnym odcinku. Wybaczcie, że na tym samym polu, ale no muszę dokończyć tutaj siewy. Więc będzie trzeba razem później oprysk zrobię na chwasty. I nawóz tak samo się rzuci razem. Więc takie dwa w jednym od razu tu zrobimy. I tego też nie będę wałował, bo moim zdaniem buraków ani kukurydzy nie powinno się wałować, ale... A zachwaszczenie sto procent mam, widzę. Dobra, to, to tam się ogarnie. To jest mały pikuś. Z porównaniem do tych wszystkich prac. Więc opryski będzie trzeba robić, bo tu wymaga orki, więc no chwasty i te sprawy i te te. Tutaj or orać? Nie orałem chyba. Tylko przetalerzowane zostały i wapno rozsiane. Bo inaczej nie mogłem wapna rozsiać. A, już wiem dlaczego, bo inaczej nie mogłem wapna rozsiać. Rozumiecie, to na rżysko nie mogłem rozsiać wapna. Musiałem je najpierw agregatem przelecieć, czy talerzówką tutaj, nie pamiętam, chyba talerzówka bardziej szła. I dopiero wtedy mogłem sobie tutaj nawieść wapno, więc nie wiem dlaczego tak jest rozwiązane, że po rżysku nie mogę sobie rozrzucić wapna. Nie mam dlatego pojęcia, jak ten Giants teraz rozwinął to. Czemu tak zrobił, taką decyzję podjął, no ale no nie mogłem wcześniej, musiałem poczekać po prostu. Więc tak trochę do dupy, że tak się wyrażę, no ale cóż ja poradzę, ja tej gry nie tworzyłem. W dwudziestej dwójce było fajnie, mogłeś po rżysku, później to stalerzować, i a tu musiałem najpierw stalerzować, później rozsypać wapno, więc... Okej, mówię. Mówię, niech tak będzie.
No i fajnie, nawigacja działa elegancko. Możemy sobie w ciągniczku posiedzieć, popatrzeć, jak to wszystko wygląda. No naprawdę mi się fartnął ten ciągnik. To jest naprawdę zajebiście. Mi się fartnął. No ale cóż. Farcik można mieć zawsze. Zaraz zobaczymy, co dzisiaj na promocji. Raczej no nic już nie kupię na tą chwilę, bo nie mam, nie mam co za co kupić nawet. Nie mam funduszów już, żeby sobie cokolwiek kupić. No ale no życie. Co tam mamy na promocji dzisiaj? A, ten, czyli jeszcze promocja się nie zmieniła, więc... Więc okej, to zasiejemy. No, żeby was nie zanudzić, trochę wcześniej coś innego porobiłem, teraz to dokończę. Zresztą szybkie siewy akurat będą, to tam nie ma co tamto. Teraz takim sprzęciorem to idziecie na szesnaście na godzinę i ogień, na tłoki i tyle, no. Że tłoki bokiem nie poszły i tyle, to będzie na drugi dzień świąt, patrz, ta, witam was w drugi dzień świąt. Jednak ponagrywam wam na całe święta, więc no naprawdę. No naprawdę miałem nie nagrywać, jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, ale no aczkolwiek jednak nagram, widzicie? Mówię, słuchajcie, no na poniedziałek, na wtorek odcinek mam, no to na środę, czwartek też zrobię, jeszcze... Jeszcze może dzisiaj, nie wiem, czy będzie mi się chciało mówić do mikrofonu, to może jeszcze bym nagrał na kolejne dni, na piątek, na sobotę, niedzielę. Nie wiem. Może zrobimy to w pierwszy dzień świąt, ponagrywam, jak nie będę miał co robić. Nie wiem, nie powiem. Nie znam się. Więc co się okaże. Więc zapewne na, na święta macie zapewnione święta z Lenusiem. A czy wam się spodobają te odcinki, to tam wiecie. Mi to tam już jest rybcia, tak szczerze wam powiem. Robię to, co mam robić. Coś ciekawego. Na Sylwestra na pewno coś się nagra. Też będzie odcinek na Sylwestra. Nie wiem, czy to na święta i później sobie przerwy trochę zrobię od tego nagrywania. Dopiero na Sylwestra coś wam nagram na nowy rok. Ale chyba nie. Nie będziemy żadnych przerwy robić. Nie mam jakiejś potrzeby, żeby robić przerwy, tak mi się zdaje. Nie wiem, jak wy sądzicie. Może wam, może zrobić przerwę wam ode mnie. Albo tam w dzień dzień będziecie mieli ode mnie odcinek. Zaczynając od, poni- od poniedziałku, więc no... Może wam się zanudzi, po prostu mogę się zanudzić na ament was wszystkich. No ale dobra, nie wnikajmy w szczegóły.
Więc co, co, co tu? No zaraz jeszcze zostało ze trzy przejazdy, może dwa. I kończymy tą zabawę. Tutaj ze sianiem. Później ten zestaw przygotuję gdzie indziej, to już raczej już wtedy będzie pracownik siał, bo ja już nie będę raczej siał. Bo no trochę już, no trochę już nasiałem się, a to zrobimy później, weźmiemy tamtego, będę miał już fara, weźmiemy, zaczniemy opryski na chwasty robić i nawożenie jakieś piękne też zrobimy, więc więc wiecie. A tyle kukurydzy na kiszonkę powinno mi się przydać. Może coś z tego będzie. Może nie, może tak. Może inaczej. No kto to wie, kto to wie. Tamten akurat zakończył, to mnie cieszy. Będę mógł odczepić go. Ciekawe, który, czy ten, co kosi trawę, czy ten, co uprawia pole. To jest zagadka. To nie będę wam pokazywał sianokosów, bo ostatnio były sianokosy, jak dobrze pamiętam, tak mi się zdaje. To zanudzita się tymi sianokosami, więc nie ma sensu pokazywać wam jeszcze raz sianokosów, tak? Na tej samej łące, może jak będzie kiedy inna łąka. Nie, no wam pokażę na pewno na, tam na jesień, tam będziemy też... Albo i też tutaj później jakie tam dalszych odcinkach na kwietniu może trochę zostaniemy. Może jakieś misji porobię, to może wam też tego belowania siana zrobię, coś tam przetrząsania też mogę zrobić. No mogę. Mogę kilka rzeczy zrobić. Dobra. Sorgo, słonecznik, soję. To sobie już przejdziemy na tamtą, na tamtą, na tamte pole. Elegancie. Yeah. Automat. Wolę automatami grać <laughs> niż skrzynią taką zwykłą w farmingu tutaj. O, przerzuciłem za bardzo, widzicie? Tu choineczka jeszcze stoi, no bo nadal mamy jeszcze okres świąteczny, no to choineczki muszą wstać, tak? A że tutaj mamy już w pełni, można powiedzieć. Dobra. On se tam znajdzie ścieżkę, jaką będzie chciał. O, nie chce? A, bo ja mam tego. Sorry, przepraszam. Okej. Teraz zapomniałem, że tutaj mam włączonego. Dobra, jeszcze to odstawię, bo mi tutaj kolejna paleta się nie pojawi. Cukru. Dobra. Tu też będzie trzeba zatankować paliwo. No, mówiłem, kolejna mi się nie pojawi. No i patrzę, i się pojawiła. Szkoda, że więcej tu palet się nie pojawia. Trzeba będzie chyba zainwestować w tą cukrownię normalną, bo będę chciał iść w buraki. Wiecie, buraki będę chciał iść. I więc będę potrzebował na pewno cukrownię większą.
Tutaj zatankujemy traktorek. Rozpocznij. Ta beczka też stąd zniknie, bo to, to, to w ogóle nie pasuje mi ta beczka, ale to jak tam się teren zacznie budować kolejny, to wtedy postawimy. Dobra. Ja się nie wiem, czy ten rozrzutnik nie sprzedać, bo na tą chwilę nic nie mogę zrobić. No bo, bo obornik nie działa, więc no to co mam zrobić? Dobra. Ten ciągnik idzie pod opryskiwacz od razu. Co mamy pierwsze? Mamy tym. A, musimy jeszcze obciążnik też rzucić. A może pojeździmy, jakie misje porobimy, na jakie na nawożenie, czy jakie tam inne akcje tam. Coś tam, coś tam. Coś się może porobi. Ja już będę miał opryskiwacz zapięty. Dobra, to przodem podjedziemy. Patrzcie, pod spodem jest przeprowadzone te przewody. Widzicie? Da się? No da się zrobić, żeby przewody były. No da się. Dobra, jedziemy opryski zrobić. Tutaj na to pole. Opryski od razu też zrobimy. Będzie kilka zajęć. Później jakie nawożenie to będzie trzeba zrobić. Posie... Ciekawe, czy przed sianiem przedwschodowo możemy zrobić? Chyba przedtem można było. <clears throat> Dobra. Aj. G P S oczywiście. Okej. No i jedziemy. Ale zakwaściło mi się to pole. Dobra. A i to jest fajna rzecz tej nawigacji. Można sobie nawigację puścić, chociaż tyle coś podstawce dali ciekawego. A tu coś się dzieje na tym ekranie? A, jest, bo jest.
Czy będziemy jakiś nowy opryskiwacz testować? Na pewno ten taki zakładany, taki ten na, na nowej modyfikacji zapobierałem. Dobra. Tutaj pojedziemy. Teraz w tą stronę ustawimy się. Pojedziemy, chyba pozarabiamy trochę pieniążków. To mi się zdaje. W poprzednich farmingach się dało tak oprysk bez, bezwschodowy zrobić, za czym się poschodzi to wszystko. Nie wiem jak teraz w tym farmingu. Też powinno się chyba dać. No zobaczymy. Przedtem tak się dawało, no dało się radę. Teraz nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze raz tutaj wjechać, tego połowę pola zrobić. W całym życie Giantsów. Coś mogły powalić, no takie zrobić źle. No sprawdzimy to, wysiądę na chwilę. Zresztą chwasty. Nie ma chwastów, dobra, czyli zadziała. No i fajnie. Jak zadziała, to mi się cieszy. I chwalić. Chwalmy Giantsa, że nie, spier- nie spieprzyli czegoś więcej. No. Chwalmy i radujmy się, że coś działa. Ale dobra, tam już nie wnikamy w szczegóły się. Naprawdę jak na, w, na, to, na to studio, to naprawdę porażkę poniesie z tym farmingiem dwadzieścia pięć moim zdaniem. Bo to, co oni odwalili po prostu, to jest po prostu, no, dramat. No ale tam nie będziemy już płakać, tak? Trochę teraz zmniejszyłem tutaj, porobiłem tak, żeby chociaż to pięćdziesiąt F P S-ów było, nawet miejscami sześćdziesiąt, więc żeby sobie stabilniejsze, żeby te tekstury tak nie migały, więc coś tam zrobiłem z, z tą grafiką. Będzie porównanie tamten odcinek, a ten odcinek, no jest trochę różnicy, no. No straciłem na czymś. No niestety nic się na to nie poradzi, no coś za coś, tak? Więc tak się będę ratował, dopóki naprawdę nie będę miał tych funduszów, żeby sobie wymienić tą kartę graficzną. Poczekaj to. Tutaj będzie, tak?
No i dobra, od razu tam też wejdziemy w to, hmm, na przeczepimy go chwilowo, bo tamten jeden ciągnik robi co innego, więc... Dobra. Poskładajmy opryskiwacz. Postawimy go tutaj, jak zawsze, koło pszczółek. Bo tutaj mamy takie miejsce, może się nie zatrują pszczółki. Aby się nie zatruły. Hmm, to by był dramat. By się pszczółki zatruły. Hmm. Wszystkich ekologów bym miał tutaj zaraz. Dobra, jedziemy teraz po nawóz. Nawóz mamy w którejś stodole, tak? Tutaj, tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj obok jest, co ja przez to nie... Matko, zamkło mnie. Dobra. Walniemy teraz trochę nawozu i będziemy żyć wiecznie. No i walniemy nawoziku. Szkoda, że gnojowicy tu nie dałem. Zapomniałem o tej gnojowicy troszeczkę. O, C zakończył, więc będę mógł go zjechać. Dodamy trochę tutaj nawoziku, miam miam.
No i to raczej już pole będzie nawiezione. Czy jeszcze środek zostanie? Chyba jeszcze środeczek zostanie. Tak, jeszcze środeczek ździebko będziemy musieli złapać. Ciekawe, jak to będzie wyglądało właśnie. Wyglądało kukurydza z buraczkami. No to tam zmodyfikowałem przyczepę na full z plandeką. Mówię, już niech będzie na full, bo ma teraz kto ciągać ją do transportu dalszego. A tu koło domu to, to wystarczy, że to będziemy tą jeździć i będzie git. Dobra. Przesiądźmy szybko się. A, tutaj też już zakończył pracę. O, patrz tam. Elegancko, mamy już ukończone pracę. Więc możemy tutaj już pozwozić sprzęty do domu. No i dobrze. Fajnie, fajnie. Od tyłu zajdziemy, bo tutaj się nie złożę. Tu nie przejadę przez bramę, bo stoi ten. Tutaj mam ten lasek do wycięcia, tu może jakieś zagrody postawię. Na owcze czy na kozy, żeby tutaj mieć dalej tą część gospodarki. Jak mam już jak należy do mnie, to żeby już to wykorzystać ją w stu procentach.
Ja przez te liście nie widzę, jak mam jechać. To jest bestia teraz. Taką bestię mamy dostępną, że ach, och, ach, ach, och. Dobra, to skończyło, to możemy złożyć, zjechać do domu akurat. Dobra, no, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na mapce Zielonka Młody na gospodarstwie. Pozdrawiam cieplutko.